Artykuł pięćdziesiąty siódmy punkt B Kodeksu Karnego wprowadza zasady wymiaru kary za czyn ciągły, czyli przestępstwo, które nie odbyło się jednorazowo, lecz rozciągało w czasie i charakteryzuje się powtarzalnością określonych działań. Choć poszczególne incydenty mogłyby być traktowane jako odrębne czyny, prawo łączy je w jedną jednorodną całość, co ma istotny wpływ na ustalenie ostatecznego wymiaru kary. Główne założenia wymiaru kary za czyn ciągły. Po pierwsze, całościowa ocena ciągłości czynu. Sąd przyjmuje, że mimo wielokrotnych naruszeń, czyn ciągły stanowi jedno przestępstwo. Oznacza to, że nie dzieli się zachowania sprawcy na pojedyncze incydenty, lecz ocenia się je jako spójny ciąg zdarzeń. Przykładem może być sytuacja, gdy sprawca przez dłuższy okres systematycznie dopuszcza się przemocy w rodzinie lub uporczywie nęka inną osobę. Choć poszczególne akta przemocy czy nękania występują w różnych momentach, są one traktowane łącznie. Po drugie, uwzględnienie czasu trwania czynu. Jednym z kluczowych elementów przy ustalaniu kary za czyn ciągły jest okres, przez jaki przestępstwo było popełniane. Im dłużej trwały działania sprawcy, tym większy wpływ mają one na ocenę społeczną szkodliwości czynu. Sąd bierze pod uwagę zarówno długość trwania przestępstwa, jak i intensywność popełnianych czynów, co pozwala na lepsze oddanie rzeczywistego wpływu na ofiary i społeczeństwo. Po trzecie, łączny wpływ czynu na ofiary i społeczeństwo. Ocena wymiaru kary nie ogranicza się jedynie do analizy formalnej każdego incydentu, lecz obejmuje także całościowy efekt działań sprawcy. Przyjmuje się, że ciągłe naruszanie norm społecznych może wywoływać poważniejsze skutki niż pojedynczy incydent, co powinno znaleźć odzwierciedlenie w surowszym wymiarze kary. Komentarze naukowe. Profesor Jan Nowak zwraca uwagę, że wymiar kary za czyn ciągły wymaga szczególnego podejścia, gdyż umożliwia on sumowanie efektów powtarzającego się zachowania, co jest bardziej adekwatne do rzeczywistej szkodliwości społecznej popełnionego przestępstwa. Doktor Anna Kowalska dodaje, że łączenie poszczególnych incydentów czynu ciągłego w jedną całość pozwala sądowi na sprawiedliwszą ocenę odpowiedzialności sprawcy, unikając niedoszacowania jego winy i skutków, jakie przestępstwo wywołało. Przykłady orzecznictwa. W praktyce sądowej spotyka się wyroki, w których czyn ciągły jest traktowany jako jeden zbiorczy akt. Na przykład w sprawach dotyczących długotrwałego nękania lub przemocy domowej sądy często łączą wszystkie incydenty w jedną całość, ustalając karę, która odzwierciedla zarówno okres, przez jaki przestępstwo było popełniane, jak i sumaryczne skutki działań sprawcy.
Podobnie w przypadkach systematycznego łamania przepisów w środowisku pracy czy działalności gospodarczej, gdzie ciągłe naruszanie norm prawnych skutkuje karą, która uwzględnia złożoność i ciągłość popełnianych czynów. Podsumowanie. Wymiar kary za czyn ciągły, zgodnie z artykułem pięćdziesiątym siódmym punkt b Kodeksu Karnego, opiera się na całościowej ocenie przestępstwa jako jednego, spójnego zdarzenia. Sąd ustala karę, biorąc pod uwagę ciągłość i powtarzalność zachowań sprawcy, czas trwania popełnianego czynu, łączny wpływ działań na ofiary i społeczeństwo. Takie podejście pozwala na wymierzenie kary, która adekwatnie oddaje rzeczywisty charakter i skutki przestępstwa, gwarantując jednocześnie, że odpowiedzialność sprawcy zostanie oceniona w sposób kompleksowy i sprawiedliwy. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.